Siemanko wszystkim, z tej strony Cwaniak i dzisiaj po krótkiej przerwie dwudniowej wracamy do 60 Seconds, chciałem powiedzieć Five Nights at Freddy's. Nie wiem czemu, ale chciałem to powiedzieć. Wracamy do 60 Seconds, nasze szóste podejście, jeżeli dobrze liczę. I miejmy nadzieję, że tym razem jakoś się nam uda. Ach, rozgrzewka, nowa gra. I tak jak mówiliście, skupiam się na tym, żeby zebrać więcej wody niż jedzenia. Rodzinkę, przedmioty, które są mi potrzebne. I zobaczymy, jak to nam wyjdzie, prawda? Zobaczymy, co nam będą mi mówić w radiu, że muszę coś wziąć takiego specjalnego. Okej, gdzie jest ogólnie radyjko? Gdzie radyjko, gdzie jest? Tu jest radio. Aha, to jednak nie jest w radiu mówione, tylko amunicję mam wziąć, no dobra. Bardzo, bardzo, bardzo potrzebna amunicja. Ale ja poradzę sobie wyjątkowo jakoś innymi rzeczami. Zacznę sobie od innych rzeczy, żeby tak... Zobaczymy, jak to wyjdzie. Tu jest amunicja. Bum. Bum. Mapa. Jednak nie mapa. O, a mapę mogę wziąć, okej. Teraz lecimy do strony, do strony, do strony, do strony. Teraz tak, wracamy tutaj. Tu jest Rozutimi. Tu jest spray na owady i tu jest siekierka, której niestety już nie podniosę. Okej. Teraz szybko wracamy po siekierkę, ponieważ broń mi nam się podobno przyda. Latarkę muszę wziąć, ponieważ mamy, przez to możemy ogarnąć psa. Gdzie jest latarka? Tu jest latarka, tu, w tym pokoju, w tym. Tak, żonę jeszcze weźmiemy i wodę. I szybko do strony, do strony, do strony, do strony, do strony. Szybko, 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 szybko. Bierzemy sobie tutaj szybko Bertę, znaczy tam Mary Jane, ja to może Bertę, bo jest gruba, a to była zawsze gruba Berta i tak tam. Woda, jakieś jedzenie i picie. Jedzenie. Jedzenie, nie mam apteczki, wiem, że nie mam apteczki. Okej, jakoś przeżyjemy bez apteczki. Chociaż teraz by się przydało, szybko, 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 szybko. O! Okej, nie wiem co mamy, mamy chyba mamy strasznie mało wody, strasznie mało jedzenia. Miałem się skupić na wodzie, a w ogóle się na tym nie skupiłem. Maski nie wziąłem, apteczki nie wziąłem. Mam latarkę, mam mili broń. Zobaczymy, co zaraz mam. Zresztą zobaczymy, co zaraz mam. Ale mało mam. Strasznie mało mam picia i jedzenia, to jest ten problem. No nie, trzy tutaj mam tego, mam mapę, mam radio, mam siekierkę, mam latarkę, mam O! Wziąłem jak poradnik do skauta, zajebiście. Nie mam apteczki, nie mam maski. Nie mam broni. Apteczki, maski, broni, kart, warcabów. Powinno być spoko. Póki naszym słońcu pewnie puszek, woda ledwo starczy dla nas wszystkich, będziemy się spróbować wydzielać. Nie no, spoko, nie ma sprawy, nie, znaczy, że nie będę wam tak rozdzielał, że nawet nie zorientujecie się, że macie tego mało. Powiem założenia naszej własnej bruchowej grupy teatralnej. Zjemy się Kopuła Gromu. Resztę dnia wypełniły nam próbę stworzenia godnego scenariusza do naszej sztuki. A, do naszej sztuki, tu jest kropka. Mało brakowało, a rozpadliśmy się z powodu różnic wizji artystycznej. Zdecydowaliśmy się wystawić więc coś prostego i niezobowiązującego. Czyli pornosa.
No co? <laughs> Okej, lecimy dalej z temacikiem. Postanowić pograć chowanego, najdłuższa rozgrywka zajęła około 10 sekund, okej, w tych warunkach każdy spokojny jest dzień nowego złota, dwa miejsca wszystkimi spokojnie, wszystko. Ekspedycja, od razu na pierwszy dzień wrzucamy Mary. No tak. Fantastycznie byłoby, gdybyśmy tylko mogli opuścić to miejsce, okej, nie ma sprawy. Ogólnie dowiedziałem się od was, że Mary musi być ukąszona przez radioaktywnego pająka, tylko nie wiem, jak pająki ogarnąć sobie, żeby były w tym, bo wiem, jak było z karluchami, ale nie wiem, jak było z... Nie wiem, jak jest z pająkami, bo pająków ani razu nie mieliśmy. Okej, nie, nic nie musicie pić, nie gadaj mi, że musicie pić, bo to dopiero trzeci dzień, Mary wypiernicza z domu. Musisz być jakoś tam, wiecie, musisz być pomocna w jakimś stopniu, prawda? Okej, dzień czwarty. Teraz będziecie już chyba mogli dostać sobie po wodzie. Nie możemy pozwolić, abyście byli spragnieni. Proszę cię bardzo. O, poczekajcie na wypadek, bo miałem coś sprawdzać. Pragnienie, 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 okej. Bo promo książka oszukuje, a tutaj naprawdę są pokazane te rzeczy, które mają mi pomóc. Planowaliśmy ucieczkę do wodospadu Niagara, bierzemy do pięknej ciekawy, nie spodziewaliśmy się jednak naszego własnego wodospadu w schronie. Wygląda na to, że pękła, no to bierzemy radio. Świetnie, świetnie. Przetrwaliśmy 4 czy tam 5 dni i już nam zniszczyło mapę, którą podnieśliśmy dopiero co z domu. Czyli wychodzi na to, że zamiast tej mapy mogliśmy podnieść sobie kolejną butelkę wody czy cokolwiek, by to bardziej się nam opłaciło. Ale tak już wygląda, że tak w życiu musi być. Okej, straciliśmy mapę. Nie ma na co narzekać, mogło być gorzej. No proszę was, nie mogło być gorzej, straciliśmy wszystko, co chcieliśmy. Fantastycznie byłoby, gdybyśmy mogli opuścić to miejsce choć swobodnie po powierzchni, a nie jak niegdyś wdychać spaliny, to właśnie aromat wolności, na którym tęsknimy. No, zapach spalin jest piękny czasami. Ja się jestem taki... A, wdychasz, jesteś radosny, jesteś ucieszony, że jak ci śmierdzą te wszystkie spaliny wokół, szczególnie w Łodzi, gdzie jest takie zatłoczone miasto i w ogóle syf i ubóstwo. Okej, naszymi ziomkami wszystko jest spokojnie, przeciętny wypadek, sprawdzimy, czy tu nie ma żadnego... Nie, no nie ma nic z nimi, to easy peasy, lecimy dalej. Po tych wszystkich dniach, które tu spędziliśmy, trzeba przyznać, że nie jesteśmy tu zbyt czyści, śmierdzimy bardzo. Więc przeszkadzało nam to, dopóki nie zdaliśmy sobie z tego sprawy, a teraz zabieram się na wymioty. Trzeba więc nie wymyć, co prawda nie mamy ze sobą mydła, ale istnieją przecież alternatywy. Mam się umyć albo sprayem na owady, albo amunicją. Jolo, amunicją się umyjemy. Umyjemy się amunicją. Nie wiem, strzelę sobie kulki w łeb, to będzie najlepszy sposób, żeby się umyć. You fucking serious, że to niby kurwa zadziałało? Przepraszam na to wulgaryzmy. Brud czy nie, naszym najgorszym problemem jest tutaj zapach. Jak sobie z tym poradzić? Cóż, mamy trochę zapasowej amunicji, czemu by nie użyć prochu strzelniczego, by zabić ten odór? Wystarczy go tylko wetrzeć w skórę. Genialny pomysł. Naprawdę? Wtarliście sobie proch strzelniczy w skórę, żeby być tym niby czystym człowiekiem. Okej, bierzemy sobie radyjko, nastrajamy sobie ją tam, zobaczymy, czy to będzie jakąś informację dostaniemy, czy po prostu to będzie dzień, w którym mówię, dostaniemy informację lub będziemy sobie posłuchać po prostu muzyki.
Wiedzieliśmy, że on nie upadł, przybędzie nam na ratunek. Okej, czyli to jest to, co ani razu mi się nie spodziewało, że przyszli. Okej, chcecie wodę, nie ma sprawy, te długo nie pożyje bez wody, macie wszyscy wodę. I używajcie jeszcze raz radia, może coś tam usłyszycie, coś wam pomoże i zdobędziecie jakieś poważne, bardzo ważne informacje. Zauważyliśmy słaby sygnał, coś z komunikatami rządowymi, coś takiego, dobre wieści, skażenie znacznie się osłabiło, zajebiście, zajebiście, tylko teraz pytanie, czy osoba typu Mary będzie teraz w stanie na zewnątrz chodzić i jeszcze nie zginąć. Dobra, kart nie mamy, więc opuszczamy tą akcję, bo jesteśmy biedni. Jest, wróciła Mary, pewnie będzie chora. Jest chora, mimo że się wszystko osłabiło, jest chora, tak? Głód, choroba, zmęczenie, głód, głód, głód. Okej, każdy dostaje jedzenie. Nie ma sprawy, co w ogóle zdobyliśmy od naszej Mary. Przyniosła nam 3 wody, przyniosła nam to wszystko. Świetnie, przyniosła nam aż 3 wody, no. Coś cudownego. Wypuśćmy Teda na zewnątrz. Tedzik, Tedzik. Nigdy nie byliśmy wielkimi koneserami grzybów, ale nie opieramy się już tak bardzo, biorąc pod uwagę grzybową kolonię. A zjolo, zjedzcie sobie, raz zjedzcie, jak wszyscy zachorują, mam to szczerze mówiąc. Nikt nie zachorował. Ted zachorował. Ted zachorował, jak teraz akurat ma wyjść. No trudno. Nauczyłem dziś czegoś ważnego, zupa pomidorowa to nasz przyjaciel, natomiast grzyby... Nie, ble. Okej, czyli... Jeden czego powinien to parę kropel wody. No dobra, no mamy dać wam wszystkim wodę, to damy wam już wszystko na ten. I Ted wypiernicza sobie po prostu z tego bunkru ze względu na to, że jesteś chory, więc na dworze może coś znaleźć, co może ci spowolnić ten rozwój tej choroby. Tak, no to mam na myśli. Mary Jane, byś coś zjadła. Wy wszyscy jesteście... Dobra, czyli co, chcecie wszyscy jeść, tak? Poczekajcie. Głód, głód i ty mi nie chce, okej. Czyli tak, tu chcesz, tu chcesz, nie będę dał wszystkim. Gdybyście tylko mogli stąd odejść, zrobiliśmy to bez wahania, przeszedłem w pustawym bunkrze z ograniczonymi zapasami, może nas doprowadzić tylko na skraj szaleństwa. Żadnego szaleństwa, panie młode i panie młody. Będzie wszystko dobrze, znajdziecie sobie psa, który jest podobno w tym bunkrze i macie go zaświecić latarką. Wtedy to będziemy pomóc. Mary Jane ma się dziś nieźle, wszyscy z wami, okej, wszyscy, ze wszystkimi jest genialnie. Nigdy nie spodziewałem się, że zobaczę tańczącego karalucha, co prawda wciąż takiego nie widzieliśmy, ale natknęliśmy się na jednego z wysokości. Okej, nic nie użyję. Nic nie użyję. Skoro miało być coś z pająkami karaluchami, to pewnie trzeba je przypuszczać cały czas i dopiero wtedy ich powstrzymać, jak je ugryzie. Więc trzeba poczekać, bo jeszcze ani razu tego się mi nie udało zrobić. Trzeba zrobić z niej potwora. O kurwa, spójrzcie na rozmiar tego czegoś, tam biegnie kolejny, jeszcze większy inwazja karaluchów. Jesteśmy zgubieni. Czekaj, czy mi się wydaje, czy ona chciała coś do picia? Pragnienie, pragnienie, pragnienie. Okej, każdy chciał coś do picia. Nie ma sprawy dla was wszystkich. Mi tutaj wody starczy. Muzyka w radiu nie mogę wam puścić ani coś tam, bo to było coś z mapą, a mapy kurwa niestety nie mamy. Okej, wrócił Ted. Co masz, Tedzik? Masz maskę, masz apteczkę, zajebiście. Tylko teraz pytanie, kogo chcemy ratować? Mary? Czy Teda? Mary uratujemy, bo Ted nam nie ucieknie ze względu na chorobę, natomiast Mary potrafi uciekać ze względu na chorobę, więc uleczymy sobie Mary. I to będzie genialny pomysł. Mam jedną puszkę życia, dwie wody, jedną apteczkę, jedną maskę gazową i jest zajebiście. Mary uleczona.
Natomiast tak, wodę wszystkim damy po prostu. Ale nie, dopiero co dawałem wam wodę, to tak. Ty, dobra, zabrać, zabrać, zabrać. I tutaj, o. Takie zrobić najlepsze. I puśćmy sobie ekspedycję, żeby jak ktoś, żeby kogoś wypuścić znowu na zewnątrz, żeby coś nam poszukał. Najpierw puścimy kogoś, kto już był powiedzmy na zewnątrz, czyli na przykład Mary lub Teda, ale ze względu na to, że Mary dopiero została wyleczona i musi zostać zarażona przez te karaluchy, to spróbujemy wypuścić Teda na zewnątrz. Nie skupiłem się, czy ktoś jest tutaj spragniony, nie, głód Timmy, okej. Timmy głód, nie ma sprawy, proszę bardzo, masz tata, a ty Tedzik wychodzi znowu na zewnątrz, żeby mi to nie umrzeć ze śmierci w domu. Nie umrzeć ze śmierci w domu, nie umrzeć ze względu na chorobę w domu. O kurwa, coś mnie zabrało na palcu. Coś mnie zaswędziało i musiałem polizać. <laughs> Okej, Mary Jane zasługuje na odrobinę jedzenia, serio, Mary Jane musi się napić, Tim jest głodny, potrzebuje... Aha, czyli każdy chce picia i wody. No spoko, wam proszę bardzo, napijcie się i najedzcie. Wygląda to, że pan Freeman, nauczyciel fizyki w szkole, do której uczęszczał Timmy, tego nie widziałem jeszcze nigdy. Miał rację, 1 plus 1 naprawdę daje 2. W naszym przypadku są to przynajmniej dwa karaluchy, to parszywcy nie przestają pakować się do naszego strony. Jeśli nie zrobimy tu porządku, musimy liczyć z możliwością prawdziwej plagi. Czekam wciąż, czekam na te pająki czy coś, to każdy mówi o pająkach, może to są karaluchy. Zobaczymy, jak to jest. No i co, jest wciąż jeden. Gdzie jest ten drugi niby? Nie ma żadnego drugiego, oszukaliście mnie. Życie nie może być chyba takie straszne, prawda? Nawet jeśli podkradają na swoje poduszki, skarpetki i portfel. Na co w ogóle karaluchom portfel? A ten smród nie jest nie do wytrzymania. Tam głupi, głupi jesteście, tu żadnych problemów nie ma. Sprawdźmy, czy ktoś w ogóle czegoś nie potrzebuje. Bez książki, okej, bez książki nikt nic nie potrzebuje, jest git. W końcu ktoś postanowił rzucić okiem na zewnątrz, by sprawdzić, czy w ogóle coś się święci. Już mieliśmy przekroczyć próg, gdy nagle w ciemności powstała para <gasps> To jest to, które mi każecie zrobić, że mam wziąć latarkę i zobaczyć tego pieska i ma nam pomóc niby uciec, tak? Jolo. Okej, zobaczymy, co się stanie. Złapaliśmy latarkę i zdecydowaliśmy się sprawdzić, co to takiego nas czai. Co za zaskoczenie, był to pies. Biedne zwierzę wyglądało na wymęczone, więc ugościliśmy w schronie, gdzie smacznie chrapało całą noc. Następnego ranka otworzyliśmy włas, by wypuścić psa. Na razie nie wrócił, ale może jeszcze nas odwiedzi. To jest po prostu ten znak, który dostałem w komentarzach, że to nie mam im pomóc. Mary Jane czuje się bezpiecznie, ty jesteś też bezpieczny, wszyscy są bezpieczni, wszyscy pięknie i w ogóle. Czy ktoś z was coś potrzebuje? Czemu kliknąłem w puszkę, skoro to była Dolores? Nie mam pojęcia. Okej, pustkowie jest pełne niespodzianek, ale nie mam żadnych rzeczy z tych, więc po co w ogóle to czytam? Ale mamy z tym pies załatwiony, tak mi kazaliście zrobić. Teraz tylko ogarnąć Mary z pająkiem radioaktywnym, który ją ugryzie. Nieznajomy był bardziej rozczarowany, ale spieprzaj, bo mnie wali to, że był nieznajomy rozczarowany, bo co jak co, ale nieznajomy to może mnie cmoknąć w dupę w tej sytuacji, bo ja mam gorsze problemy. Zawsze chcieliśmy mieć jakieś zwierzę domowe, kto nigdy nie myślał, nie mogliśmy sobie zdecydować. Kot, pies, nieważne, teraz mamy swoją własną kolonię karaluchów, o ile nie chcemy, by zostały jedną się, by rzucaliśmy im piłkę. Spieprzajcie. Ja wciąż puszczam te karaluchy. Mary Jane musi zostać ugryziona.
No fucking shit, no mamy coraz tylko tego jednego karalucha obok tego. O fuck, Timmy jest chory. Niedobrze. Nasz czas w końcu nadejdzie, ale póki co musimy się po prostu pogodzić z obecną sytuacją mieszkaniową. One tu są, my tu są. No nie ma co wybrzydzać w końcu tylko karaluchy. Okej, no czyli trzeba będzie się tego pozbyć w końcu, bo skoro widzę, że w Timmy'ego poszło, to bardzo zły znak. Poczekajcie, głód, pragnienie, głód, pragnienie, głód i pragnienie tylko u Timmy'ego. Tak, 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 opa, pięknie. Musimy znaleźć teraz kolejną akcję, gdzie będziemy mogli sobie uratować i zniszczyć te karaluchy. Niestety to nie działa. To nie działa, tylko Tim jest wciąż teraz chory. Myśmy prawie pewni, że zdołamy znaleźć wyznaczone miejsce bez pomocy mapy. Myliśmy się. Miejmy nadzieję, że następnym razem nam się poszczęści. Pytanie jest jedno, gdzie jest Ted? On wciąż do nas nie wraca. Jak każda rodzina my mamy kłótnię, ale nigdy tak ostre jak tą, którą właśnie rozpoczęliśmy, coś takiego tam było. Wiem, że my się po prostu pokłócili. Ted! No i Timmy nam umarł. Fucking shit, Timmy. Czemu żeś to zrobił? My nie chcieliśmy się pozbyć, tylko po prostu nie mogliśmy ci pomóc. Timmy do wyboru głód albo próbę przetrwania na własną rękę. Przecież dałem ci jedzenie! Było to drugie, pozostaną w nocy wymknął się ze schronu. Chyba że mu dałem picia, jedzenia mu nie dałem. Cholera, chyba zjebałem, ale to był tylko Timmy. Wrócimy do swojej wyprawy, zrobiliśmy puszkę jedzenia, zrobiliśmy butelkę wody, zrobiliśmy amunicję. Sprawdźmy w ogóle, co jest z naszą ekipą. Tu jest strudzenie, tu jest głód, choroba, zmęczenie, strudzenie. Czyli przecież ma głód i ma, ale nie ma pragnienia, czyli te dostanie tylko jedzenie w takim razie, a reszta nic nie chciała. Ekspedycja Mary Jane będziemy musiała, albo nie, Dolores wypuścimy. Dostaliśmy ostatnio niezłą lekcję, jeśli nie zrobisz nic w sprawie kilku karaluchów, uprowadzić do ciebie ich cała armia, niezbyt uprzejma sytuacja, jeśli czegoś nie wymyślimy, wkrótce zaczniemy myśleć jak one. I jeszcze nie. Jeszcze nie. Dopóki nie zaatakuje tej Mary lub kogoś z rodziny jeszcze Czy to jest ten moment? To jest ten moment, kiedy mi się udało zrobić to, co chciałem? Nasz czas w końcu nadzieję, ale póki co musimy po prostu... Okej. Każdy musi, Jane również, możemy dać jej trochę wody. Mary Jane zapłaca się przyjemnego życie w życiu w życiu nie należy łatwych, Mary Jane nie jest jeszcze przyzwyczajona do tych warunków. Okej, czyli musimy teraz tak, dać wszystkim wodę, jedzenie i musimy jakimś cudem ogarnąć apteczkę dla Teda. Apteczka dla Teda to jest teraz najważniejszy element, którego potrzebujemy. Dolores, liczę na ciebie. Mary Jane nie martwi się, a przynajmniej nie psa nie obnosi, Dolores na powierzchnię, musimy zrobić Ted choruje już zbyt długo. No ale co ja ci mogę zrobić, Ted? Mieliśmy właśnie ostrożnie wyjrzeć na zewnątrz, gdy nagle skoczyła na nas jakaś kudłata bestia. Dobrze, że nie obciążamy naszych delikatnych serc i dałem tłustych hamburgerów, bo był to tylko nasz przyjaciel, psi przyjaciel, a nie jakiś mutant ostrzący sobie zęby na nasze kości. Dobry piesek, wygląda to na głodnego, czy powinniśmy dać mu coś do jedzenia? Owszem. Starajmy się pomóc temu psu, to może on wtedy zrobi to coś dla nas i nas uratuje, tak? Tak to jest to podejście, które mi kazaliście robić, tak? Psina wróciła do formy dopiero całej godzinie, nie wiem co dokładnie jest w tej zupie, ale psia krew musi być to dość, być to coś naprawdę dobrego. Zdecydowaliśmy się nazwać psa, a jednym słusznym wyborem był Pancake. Pancake do nogi, dobry z ciebie pies, prawda? Pancake został z nami jakiś czas, a następnego ranka już go nie było. Jesteśmy jednak pewni, że do nas wróci.
No kurna, no. Mam z nimi problem. Damy im wodę po prostu, ale nie mogę nic z nimi robić. Kurna, ale mam środek na owady. Tak? To czemu do jasnej cholery nie pojawia mi się ta opcja z apteczką? Bym zrobił apteczkę, bym wyleczył Teda. Ted tylko kaszle i kaszle, a natomiast Mary Jane ma się dobrze, no dobra. Słuchajcie się spokojnie, no bo... Aha, to jest do procesu. Zaryzykujmy mu dajmy, może dostaniemy coś od niego bardzo pożytecznego, co nam się przyda. Dostaliśmy maskę. Maskę, która już teoretycznie zbytnio nie powinna przydawać, niestety. Czyli daliśmy wodę za coś, co nam się teoretycznie nie przyda. Świetnie. Poczekajcie, czy na pewno nikt nic nie chce? Choroba, zmęczenie, strudzenia, choroba, strudzenia. Okej, czyli żaden z was nic nie chce. A chcę teraz opcję... O, nie dostałem opcji z cholerną apteczką. Fucking shit. Nie umieram jeszcze nikt. Okej, Ted, trzymaj, trzymaj Ted. Pragnienie, głód, choroba. O, fuck. No, Mary chce pić. Natomiast Ted chce jeszcze jeść. To tak, Mary dostaje tak, a ty dostaniesz to i to. Tylko mi nie zgin teraz z nocy. Nie zgin mi z nocy. Na śmietnik robisz to jest naprawdę ohydne. To, bierz książkę i próbuj tym załatać. Ja muszę mieć całe te leki. Jest. Przyjdź z apteczką, przyjdź z apteczką. Kurwa, Dolores, po cholerę mi ta broń. Po cholerę mi ta broń się pytam. No patrzcie, zobacz tylko broń, prawda? Patrzcie, tylko broń. Tylko pieprzony broń. Czy tak, to chce co? Ty chcesz głód, ty chcesz nic i ty chcesz głód. Może być ciężko. Głód, głód. Może być ciężko. Ale spróbujmy ją wypuścić na zewnątrz. Może to nam jeszcze ułatwi jakąś robotę, o ile nie zginą w tym momencie. Uff, jeszcze żyją. Uff, wszyscy żyją. Oj, Tedzik, jesteś naprawdę już chory, to już jest złe. To jest bardzo złe, Tedzik. W momencie przyznam, Mary Jane jej humor nie pozostaje pozytywnie, Dolores powinna czasem pić, Ted wypoczął. Okej, Ted wypoczął, to jest dobre, ale Dolores chciała się napić. Proszę cię bardzo, damy ci i... Wypuśćmy Teda! Ted, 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 wypierdzielaj Ted! Dawaj, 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 dawaj! Jest! Ted jeszcze będzie uratowany. Niech tam zesrana Mary mi się zmienia. Obiecaliśmy, że mi się zmienia, jak zostanie ugryziona. Nie przez pająka, ale wziąłem przy karaluchach, ale... Czy mamy gdzieś wodę? Mary Jane zadaje to pytanie od rana. No dobra, mamy wodę dla ciebie, Mary. Proszę bardzo, ja ciebie nie mogę stracić. Hej, to Pancake, najprzyjaciel powrócił, ale wydaje się być dość nerwowy. Nie przestaje wyjadać i skakać. Wybiegł na zewnątrz do otworzyć drzwi, ale prawie natychmiast wrócił, wciąż czekając. Powinniśmy za nim podążyć. Co powinniśmy ze sobą wziąć na tę wyprawę? Tego nie powiedzieliście. Tego mi nie powiedzieliście, co mam wziąć z nim na wyprawę. Tej informacji nie dostałem. Czy ja mam wziąć broń? Czy broń mini? Biorę siekierkę. Coś było o siekierce, zaryzykuję, że to chodzi o to, że tutaj chodzi o siekierkę. Błagam.
Woda, w chuj wody. Zajebiście. Zajebiście. 4 butelki wody. Nie można zrezygnować z szerokiego wachlarza możliwości, jakie daje dobrze naostrzona siekiera tych dwóch odrani, na których wpadliśmy, gdy pożegnaliśmy za psem, dostało lekcję, której nigdy nie zapomną. Pancake ktoś był bardzo dzielny, pogonił ich precz, a jednego prawie zmusił do porzucenia spodni. Nie, żeby ktoś się chciał nosić. Fuj. <laughs> Okej, dostaliśmy 4 wody. Dolores chce jeść, ale nie mamy jedzenia. Zobaczymy, czy woda wam nadrobi. Oferuję jedną wodę za... Wody nie potrzebuję. Co chcę, ale wody nie potrzebuję na razie. Potrzebuję jedzenia. Zdecydowanie potrzebuję jedzenia. Okej, żadna z was nie umarła. Jest jeszcze dobrze, jesteśmy się jakoś trzymać. Zrezygnowaliśmy z towarów, Mary Jane zjadłaby coś. No nie, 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 nie mam żadnego jedzenia ani dla jednej, ani dla drugiej. Tak, apteczka. Tylko nie wiem, czy apteczka wystarczy teraz zrobić w momencie, gdy nie są już tak na takim wyczerpaniu. Fuck. To może być złe. To może być złe, to może być złe, to może być złe. Dolores. Naryzykuję na Dolores. I Ted nam umarł. Ted nam kuźwa umarł, nawet nie skupiłem się kiedy. Najgorsze, co mogło być. I umrzeć po prostu w momencie, gdy nawet się nie ogarnąłem. Okej, Dolores, ty jesteś tylko wygłodzona. Kuna, to nie wiem, czy to jest tylko, czy aż. To jest tak. Jedno wyjdzie. To co jak co, ale niestety drugie już nie wróci. Znaczy tfu, jedno wyjdzie, drugie zginie. I to pierwsze nie wróci. Będziemy przepędzeni. Czy to już jest ten moment, kiedy jest koniec mojej gry? Pytanie. Czy Mary wytrzyma? Dolores, wyjdziesz. Ryzykuję. Mary, wytrzymasz to. Błagam cię, Mary, wytrzymasz. Błagam cię, koniec. Kurwa! Nie dla wszystkich starczyło żywności, gdy Mary Jane dowiedziała się, że jest jedną z tych osób, jej wzrok mógł zabijać. Opuściła nas bez słowa, a domyśliliśmy, że czeka na ją kariera zbója, który bez problemu zdobędzie tyle puszek zupy, ile tylko zapragnie. Fuck, własność rządowa. Znowu nas przepędzili, tak? Zajebiście. Fucking shit, biznes się kręci, Ted nie wrócił. Zagubiłem się mieście po raz kolejny. Rząd przyjął nasz schron, koniec. 41 dni i znowu zostaliśmy przepędzeni, jeżeli dobrze zrozumiałem. Tak, przepędzono was. To jasnej cholery, jak wygrać tę grę? Powiedzieliście, że ty na tym psie mam się skupić. Wiem, trochę zwaliłem z tą chorobą. I z tym, że jedzenia nie mieliśmy. Wyjątkowo, jak zawsze mówiliście mi, żebym przynosił jedzenie, to teraz akurat zabrakło nam... Znaczy, tfu, żebym przynosił wodę, teraz zabrakło nam jedzenia. Na moją kuźwa niekorzyść.
No nic, czekam na kolejne rady od was, co mogę, na czym się mogę skupić, bo wiem, że właśnie z tym psem to jest dobry pomysł, tym bardziej, że on wraca i nam co chwilę pomaga. Tylko że niestety jedzenia mi nie starczyło i nie no, jak te choroby to chyba zły pomysł, chyba że ja po prostu źle robię z tą Mary. Timiego mogłem uratować, a bez sensu go zabiłem, znaczy zabiłem. Odszedł. I cóż, tak jak mówię, czekam na wasze rady, może czegoś nowego się dowiem, ja się z wami żegnam. Czekam na wasze komentarze, po raz trzeci to chyba mówię. I cóż, siemanko, peace!